Witajcie, moi drodzy. Wróciłam właśnie z wycieczki rowerowej. Myślałam, że będzie ciepło, bo świeciło słoneczko. No niestety okazało się, że jest zimno. Zaczął kropić deszcz. Pogoda mało wiosenna, w zasadzie w ogóle. Ale mam takie perfumy, gdzie nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je nosić. Już przebieram nóżkami, spoglądam przez okno i tak wyczekuję tej wiosny. Czekam, aż będzie można w końcu użyć tych perfum. Będzie to sześć zapachów moich ulubionych na wczesną jesień i w zasadzie nie, nie tylko wczesną jesień. Pierwszy, ale zgubił mi się gdzieś. Nie mogę go znaleźć, wczoraj go szukałam pół godziny, nie mogę znaleźć, ale mam, mam przy łóżku, zawsze stoi balsam o tym samym zapachu. Philosykos od Diptyque. Nie wiem, czy ja muszę przedstawiać ten zapach figa. Przepiękna figa razem z tą całą okalającą ją zielonością. Pamiętam, że jak pierwszy raz powąchałam, ja mam akurat wodę toaletową, ale pamiętam, jak powąchałam pierwszy raz wodę perfumowaną, zakochałam się od razu. To jest tak czasem, że wiecie, chodzi wam, chodzą wam po głowie te perfumy, nie możecie przestać o nich myśleć. Tak właśnie było w tym przypadku Philosykos. A oczywiście w końcu, koniec końców zakupiłam sobie flaszeczkę wody toaletowej perfumowana. Stwierdziłam, że jest za droga. Ale potem wydawało mi się, że nie za bardzo mocno na mnie projektują te perfumy, więc no zaopatrzyłam się jeszcze w, w balsam. I tak razem sobie dają radę wspólnie. Jest tak odprężający ten zapach. Czasami sobie właśnie wieczorem smaruję dłonie tym balsamem. Kto lubi figę, kto zna Philosykos, to wie, o czym mówię. Zielone gałązki. Przepiękny. Następny zapach to będzie może na taką troszeczkę chłodniejszą tą wiosnę, ale kupiłam go w tamtym roku, kupiłam sobie dziesiątkę, bo też siedziała mi w głowie chyba, oj, rok, jak nie lepiej. I będą to perfumy od Frederica Malle Iris Poudre. Ja mam dziesiątkę. Dziesiątka, tak, nie ma, nie ma zakrętki. Była po prostu w takim W takim pudełeczku zamykana, zamykane. Pierwsze kilka minut troszeczkę może odstraszyć, jeżeli ktoś nie lubi zapachów vintage'owych. Potem już robi się niebo, ten, ten irys nie jest marchewkowy, jest taki właśnie um, maślany, otulający, jak taki, um, jak to się nazywa, przytulas. Um, naprawdę komfortowe perfumy. Um, oczywiście bardzo drogie. Myślę, że zużyję tą dziesiątkę i ja nie zdecyduję się pewnie na cały flakon, dlatego że coś już mnie pochłonie następnego, ale jak na razie od bardzo długiego czasu to jest moim Iris Poudre top, top, top. Nie będzie jakąś tajemnicą, kiedy powiem, że Izia od Sisleya e, też, też zamierzam eksploatować e, bardzo, bardzo intensywnie, dlatego że swego czasu stwierdziłam, że to jest najlepsza róża, jaką kiedy, kiedykolwiek spotkałam, bo szukałam takiej właśnie świeżej róży po deszczu rześkiej i to jest właśnie to, chociaż ostatnio spotkałam jeszcze, um, mogę powiedzieć, że lepszą różę, ale o tym będzie w następnym odcinku, więc Izia od Sisleya, rześka róża, na pewno będę to nosić. Muszę sobie w taką, wiecie, szafeczkę podręczną to wszystko schować, żeby nie zapominać o tych zapachach, tylko muszę koniecznie znaleźć moje Philosykos. Nie wiem, co się z nimi stało. Dwa zapachy by, będą od Hermesa, co nie jest dla, dla tych, co mnie oglądają, wiedzą, że uwielbiam Hermesa. Będzie to Jour Gardenia, zapach już wycofany. W ogóle Jean-Claude Ellena jest moim jednym z, jednym z moich ulubionych perfumiarzy. Według mnie z tej całej trójcy tych, tej właśnie serii Gardenia jest najlepsza, ale też najmniej, najbardziej subtelna, najbardziej delikatna. Nie wiem, dlaczego ją wycofali. Mam jeszcze drugi flakonik, tak na, na, na zapas. A widzicie, jakie jest małe zużycie? Bo ja, ja tak mam, nie? Gdzieś mówiłam, że właśnie jak coś mi się bardzo podoba, to mi jest szkoda tego używać. E, tak, e, następny to będzie ogródek od Hermesa, mój ulubiony ogródek pana Li. E, są podawane ogródek pana Li.
Piękny żółto-zielony flakon, chociaż może taki bardziej żółty niż zielony. To jest pięćdziesiątka akurat. Ży- zielona żywica, kumkwat, jaśmin oraz mięta. Niby cztery składniki, chociaż myślę, że tutaj jest coś jeszcze. Na upały, na co dzień, do sklepu, zapach do wszystkiego. Nie, zdecydowanie różni się od innych ogródków. Jedni mówią, że jest najgorszy, jedni, że najlepszy. No różnie to bywa. Według mnie jest najlepszy. Najbardziej mi się podoba. Zdecydowanie. I ostatni zapach to będzie Jo Malone. To będzie nektarynka oraz miód. I dokładnie jest tak, jak tutaj jest napisane. To jest nektarynka i miód. Jest to zapach słodki, ale jest to zapach jednocześnie orzeźwiający, świeży, zupełnie nieinwazyjny, bardzo optymistyczny i nie ma żadnych takich przeszkadzających nut. Nie wiem, czy Olfaktoria nie mówiła kiedyś, że to jest jeden z jej ulubionych z Jo Malone. Tak mi się coś wydaje. Coś mi świta. Także tak, jak jest z projekcją, jak jest, dzisiaj się nim popsikałam rano, no już nie bardzo jest wyczuwalny. A czasem jest tak, że my tych perfum nie czujemy, a ludzie czują. Także to nie jest do końca tak. No niby tu jest napisane, że tu jest, to jest woda kolońska, tak? Ale wydaje mi się, że Jo Malone poprawił swoje parametry, że nie jest tak źle, jak było o, kiedyś. Że jednak y, są wyczuwalne te perfumy jeszcze kilka godzin po aplikacji. Także tak, y, to są moich sześć propozycji. Sześć? Tak, sześć. Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je używać, chociaż już zaczęłam, na przekór temu, co mam za oknem. Napiszcie mi swoje, swoje top, proszę, na wiosnę. A jeszcze, wiecie co, ostatnio zafascynował mnie zapach, nie wąchałam go, ale właśnie Jean-Claude Ellena stworzył taki kiedyś zapach In Love Again i Yves Saint Laurent.
Na początku, z tego co czytałam opinię, na początku jest właśnie bardzo mocno wyczuwalne, są bardzo mocno wyczuwalne porzeczki. Jeżeli któraś z Was miała do czynienia z tym zapachem In Love Again Yves Saint Laurent, proszę podzielcie się swoimi opiniami, bo chodzi mi ten zapach po głowie. Jedni mówią, że jest bardzo przepiękny, dziewczęcy, ale właśnie po tych, po tych porzeczkach właściwie znika ze skóry, jest bardzo krótkotrwały, nie wiem. Może na pewno przeszedł reformulację, ale jakby ktoś miał flakonik, czy miał do czynienia z tym zapachem, proszę podzielcie się opiniami, tak? Dzięki za uwagę, pozdrawiam, a następny filmik będzie o moim najnowszym odkryciu różanym. To dzisiaj na tyle. Filmik szybki, na spontanie, po przejeżdż-, po przejażdżce rowerowej. Trzymajcie się, pa pa!